Minęło kilka dni od nowego roku, rozpoczynamy już nowy rok, nowy etap i warto mimo wszystko mieć tę nadzieję, że ten rok będzie lepszy, nie tylko pod kątem takim ludzkim typowo, nie tylko pod kątem materialnym, finansowym, jakimkolwiek, ale przede wszystkim pod kątem, że także w tym roku, który jest darem Pana Boga, również mogę Go spotkać, również mogę pogłębić moją nadzieję. A jak to zrobić? Witam wszystkich słuchaczy i sympatyków dobrych mediów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wiemy wszyscy, że sporo ludzi na świecie, także u nas w Polsce, traci nadzieję. Wielu jest takich, którzy jeszcze mają nadzieję i jej nie tracą. A wielu jest też takich, którzy szukają jakby ugruntowania nadziei, korzenia, głębokości, fundamentu. I kiedy dzisiaj czytamy liturgię słowa, to w liście do Efezjan <clears throat> święty Paweł podaje, pokazuje, przedstawia doświadczenie właśnie samych Efezjan, kiedy mówi w ten sposób. Przeto i ja, usłyszawszy o waszej wierze w Pana Jezusa i o miłości względem wszystkich świętych, nie zaprzestaję dziękczynienia. Nie zaprzestaję dziękczynienia. On tam pisze dalej, że też prosi Boga, aby Bóg dał ducha mądrości i objawienia w głębszym poznaniu Jego samego. Czyli mamy już informację, czy też wiedzę, w jaki sposób nadzieję odzyskać, jeśli ktoś ją stracił, w jaki sposób nadzieję pogłębiać, jeśli ktoś jeszcze ma, w jaki sposób iść dalej, żeby przez to pogłębienie nadziei mieć doświadczenie obecności Boga. A więc duch mądrości, o którym pisze święty Paweł, i głębsze poznawanie Jego samego, czyli żywego Boga. Zobaczmy, że to poznawanie Pana Boga wypływa najpierw z Jego łaski. To On jest tym pierwszym, który nas pociąga wewnętrznie, pokazuje różne znaki, mówi do nas przez znaki, że pragnie przede wszystkim, aby każdy z nas Go poznawał. Jego miłość do każdego z nas jest osobna, w takim wymiarze osobistym. I to jest właśnie to źródło nadziei, że chociaż na zewnątrz może być fatalnie, może być źle, może być byle jak, a pomimo to można doświadczać właśnie głębokiej nadziei. I to doświadczali właśnie, czy tego doświadczali Efezjanie, co zauważył święty Paweł, dlatego troszkę się zafascynował, a może oczarował, może tak pozytywnie zdziwił, bo widział, że oni właśnie, jak słyszał o wierze Jezusa Chrystusa, miłości względem wszystkich świętych, czyli swoich braci i sióstr, pokazał, że dziękuję za to, że są takim właśnie świadectwem. Jednocześnie pokazuje, że nadzieja, którą mają, nadzieja powołania, nadzieja na życie lepsze, przede wszystkim z Panem Bogiem, w relacji do Niego, jest w źródle ducha mądrości i głębszym poznawaniu Jego samego.
Natomiast warto właśnie zobaczyć czasem w sobie samym, w własnym sercu, czy ja faktycznie noszę sobie takie pragnienie, że chcę bardziej Boga poznawać, chcę Go bardziej szukać, bardziej niż to było do tej pory. Jest nowy rok, więc możemy takie sobie uczynić postanowienie albo pragnienie, żeby szukać Boga bardziej niż to było do tej pory. Oczywiście bez łaski, bez tej pierwszej inspiracji od strony Pana Boga to jest trudne właściwie i czasem niemożliwe. Dlatego potrzebujemy, pisze święty Paweł, ducha mądrości. On modli się i prosi, aby Bóg dał im ducha mądrości i objawienia w głębszym poznaniu Jego samego. Niech da wam światłe oczy serca, tak byście wiedzieli, czyli abyście doświadczali, czym jest nadzieja powołania waszego, nawet dalej idzie bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych. A my zobaczmy, ta nadzieja, którą często brakuje, ona idzie jeszcze dalej. Ona nam odsłania, że my wszyscy jesteśmy dziedzicami. A skoro tak jest, to przy wszystkich trudnościach, problemach, brakach i tak dalej nie tracimy nadziei, bo wiemy wszyscy, że wszystko wokół nas przemija. I co zostanie? No właśnie. Mamy nadzieję w to i wiarę w to, że chociaż to wszystko przemija, to i tak nie jesteśmy sami, nie będziemy, a i tak ostatecznie wszyscy spotkamy żywego Boga. I stąd właśnie, jeśli ktoś chce nadzieję swoją pogłębić, poszerzyć, jakkolwiek to nazwać, to właśnie potrzebuje ducha mądrości i poznawania Jego samego, czyli żywego Boga. Mamy to źródło właśnie jako Biblia, jako Boże Słowo. Mamy drugie źródło, czyli proszenie o ducha mądrości, bo duch mądrości, czyli Duch Święty, chce nas podprowadzać pod Jezusa, tak byśmy Go szukali i Go poznawali. Więc potrzebujemy więcej ciszy w tym roku, potrzebujemy więcej skupienia, zatrzymania się, pragnienia kontaktu z żywym Bogiem i nadziei w to, że skoro On tego najpierw chce jako pierwszy, to nam to wszystko da. Jeśli będziemy o to prosić, jeśli będziemy o to zabiegać, starać się i będziemy Go poznawać, doświadczymy głębokiej, bardzo głębokiej, zakorzenionej nadziei. I tego wszystkim życzę w nowym roku nadchodzącym, właściwie już jest ten rok od kilku dni, ale przed nami większość tego roku, więc mamy szansę przy dobrych postanowieniach w tym kierunku spotkać żywego Boga bardziej i mieć głęboką, zakorzenioną nadzieję. Do usłyszenia za tydzień, w przyszłą niedzielę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.